Na razie Camacho z pierwszym czasem, drugi jest Szołtys, dalej mamy dwóch kierowców Force India, Mastersa i Race'u, a piąty jest Waza z Saubera, szósty, szóstą pozycję zamyka Dev. Buchan skoczył teraz,
No i Buchan na trzecim miejscu nam wskakuje, jak na razie za bolidami e, Mercedesa.
jeszcze Jonge wykonał czas, teraz właśnie przeskoczył Buchana.
Było na początku sesji.
Buchan teraz pierwszym czasem, minuta dwadzieścia sześć cztery, chociaż Szołtys przebija go.
Chociaż Szołtys poprawia go, tak więc no niewiele trwa ta e, problemy
Jedna setna. Chociaż Dev teraz, Dev jak na razie z pole position, minuta dwadzieścia sześć trzy.
e, zjazdowe tutaj Nidi.
Nidi. Nidi kończy właśnie swoje okrążenie. Jest czwarty czas, bardzo ładnie.
E, Waza też w alei serwisowej tutaj, no myślę, że
No i Vettel teraz uderza w ścianę, traci koło.
bolidu, a Camacho.
Camacho, Camacho, pole position jak na razie.
Oj, chyba zapowiada się naprawdę dobry czas w wykonaniu Buchana i tak.
Jest.
Pierwsze miejsce jak na razie.
I Szołtys teraz wskoczył na drugą pozycję, przeskoczył Camacho. Dev już na ostatnim zakręcie będzie kończył okrążenie pomiarowe. Czy uda mu się wskoczyć do pierwszej trójki? Zobaczymy za sekundkę.
A nie, nie uda mu się. E, kończy.